Bezpłatna rejestracja firmy w C I D G z księgową TAXEON. Marzysz o własnej firmie? O byciu swoim własnym szefem? Ale kiedy przychodzi czas na formalności, czujesz lekki stres? Samodzielne wypełnianie wniosku o rejestrację firmy to często droga przez mękę. Jeden mały błąd, zły wybór formy opodatkowania czy pominięcie ważnej informacji może cię kosztować sporo czasu, nerwów, a w przyszłości nawet pieniędzy. A gdyby tak przejść przez ten proces z kimś, kto zna się na tym jak nikt inny? Na przykład z profesjonalną księgową? I to całkowicie za darmo? W TAXEON doskonale rozumiemy potrzeby przyszłych przedsiębiorców. Dlatego stworzyliśmy usługę, która zdejmie z Ciebie cały ciężar formalności. Oferujemy bezpłatną pomoc w rejestracji Twojej firmy w C I D G. Żadnych ukrytych zobowiązań ani haczyków, tylko bezpośrednia i profesjonalna pomoc na start. Jak to działa? To prostsze niż myślisz. Cały proces zamyka się w kilku prostych krokach. Zarezerwuj spotkanie. Wejdź na stronę taxeon kropka p l lub kliknij w link w opisie pod filmem i wybierz dogodny dla siebie termin spotkania online z naszą księgową. Przygotuj informacje. Na Twój adres e-mail wyślemy krótki formularz, w którym zbierzemy podstawowe dane potrzebne do wniosku. Działaj z ekspertem. W umówionym terminie spotykasz się online z naszą księgową. Wspólnie przechodzicie przez cały formularz C I D G. Tłumaczymy, doradzamy i upewniamy się, że wszystko jest wypełnione poprawnie. Na koniec razem składacie wniosek. I gotowe. Twoja firma jest zarejestrowana. Dlaczego to robimy za darmo? Wierzymy, że dobry i spokojny start to podstawa sukcesu w biznesie. Chcemy, żebyś nas poznał i zobaczył, jak profesjonalnie działamy, bez żadnych zobowiązań do dalszej współpracy. Zyskujesz pewność, że wszystko jest zrobione jak należy. Oszczędzasz masę czasu i możesz od razu skupić się na rozwijaniu swojego biznesu, a nie na walce z biurokracją. Zrób pierwszy, pewny krok w stronę własnej firmy. Kliknij w link, który znajdziesz w opisie filmu i zarezerwuj bezpłatne spotkanie. Czekamy na Ciebie. TAXEON wspiera przedsiębiorców. Możemy rozliczyć Twoją firmę online lub możesz to robić samodzielnie, korzystając z naszej aplikacji. Wybór należy do Ciebie. Najprostsza księgowość online. Sprawdź na taxeon kropka p l. Dziękuję za uwagę.